Dzisiaj mamy odpowiedź dla pana Michała, Mikołaja, przepraszam. Bardzo ciekawa sprawa, co zrobić, kiedy nie jestem w stanie łaski uświęcającej w sumie. Co zrobić najważniejszego, kiedy mam pójść do spowiedzi, a mam jakieś spotkanie. Co zrobić? Dzisiaj to sobie porozmawiamy. Samaria. Słuchajcie, no wracam tutaj na kanał, bardzo późno wracamy tutaj ze śladami Ojca Pio, przepraszam. Bardzo mi przykro, że tak no jest. Niestety i moja słabość, i moje, i bardzo też taki natłok obowiązków nie pozwolił tutaj tak prowadzić tego kanału. Szkoda, bo wiem, że wielu z Was czeka na codzienne te odcinki Ojcu Pio. A dzisiaj wracamy no, w nowym roku z takim oto pytaniem od Mikołaja. Mikołaj pyta się bardzo, ma trudną sprawę, bo on mówi tak, ma na przykład hipotetyczną sytuację, mam grzech ciężki, jest poniedziałek i na mszy w mojej parafii nie ma spowiedzi, ale mogę iść do kapłana i ją poprosić, czy czekać w takim wypadku do niedzieli, czy od razu przystąpić do spowiedzi. I słuchajcie, spowiedź, bycie w stanie łaski uświęcającej to najważniejsza sprawa po prostu dla katolika. Czemu? Bo jeżeli jesteśmy w stanie łaski uświęcającej, jak sama nazwa wskazuje, łaska jest czymś gratis, jakim dawane jest od Pana Boga po prostu i nas uświęca przez samo to, że jesteśmy już w tej łasce. Ona nas jednoczy z Panem Bogiem. Dzięki temu mamy od razu możliwość e, pięknych praktyki tych cnót teologicznych, które bezpośrednio prowadzą nas do Pana Boga. A więc wiary, ufności, prawdziwa wiara, prawdziwe zaufanie, prawdziwa miłość do Boga jest tylko wtedy, kiedy masz, jesteś w stanie łaski uświęcającej. Nie ma na niej opcji. Dlatego też, Panie Mikołaju, jest jakaś trudna taka sytuacja, pójdź do kapłana, pewnie. Warto. To ja czasem musiałem podejść do kapłana, to było normalne. Raz miałem sytuację tam, nie wiem, w Białymstoku, to o ludzie, nie zobaczyłem, że w katedrze było, po drugiej stronie była spowiedź. To poszedłem do kapłana, później po mszy, no nie, nie było kapłana, a przecież był po drugiej stronie. A nie widziałem. No ale mnie wyspowiadał, widzisz, no trzeba było. Trzeba było i to jest normalne. Trzeba podejść do kapłana, proszę księdza, potrzebuję spowiedzi. I tyle. I to jest super, mega ważna sprawa. Wyspowiadać się. Wyspowiadać się, czemu to jest takie ważne? Bo bez tego, bo wtedy wracamy do Boga. Bez tego nie mamy takiej jedności z Panem Bogiem. To jest znaczy, że od razu jak wyspowiadasz się Mikołaju, to będziesz miał, no hu, już będziesz oświecony. Ale często mamy taki, no widzicie, taki spokój sumienia po spowiedzi. Właśnie to są, to są łaski dawane często. Tak może być właśnie. No więc warto podejść k Mikołaju. Reasumując, idź do kapłana, poproś go o to. I powiedz, no słuchaj, jestem słaby, potrzebuję spowiedzi. Normalny, dobry kapłan ci pomoże. Normalny, dobry kapłan wstawi się, zrozumie, pomoże.
Na pewno. Albo w przypadku, gdy jestem z kimś umówiony, o tej samej godzinie jest msza, na której chciałem poprosić kapłana o spowiedź, czy odwołać spotkanie. Nie umiem tego wybaczyć. No słuchaj, jeżeli jesteś w grzechu, to ty i tej osobie, którą byś się spotkał, nie pomożesz. I ten, jeżeli to nie jest kwestia, no nie wiem, bardzo trudna kwestia, nie wiem, walki o przetrwanie jakieś, czy nie wiem, sytuacji wojny, to wtedy no biorę akt żalu doskonałego i tyle, ale normalnie trzeba, to jest jedna z najważniejszych rzeczy, powrócić do stanu łaski. Więc lepiej nawet odwołać spotkanie. Powiedzieć, słuchaj, mam bardzo ważną sprawę do załatwienia, muszę pójść do kościoła, muszę ten i tyle. Nie ma co tutaj się ten, a jeżeli to jest osoba, z którą <laughs> warto się już spotkać, to ona to zrozumie po prostu. No, więc tutaj bardzo, musi być bardzo jakaś ważna sprawa, żeby odpuścić sobie pójście do spowiedzi po prostu. To jest tak, ojciec Pio wolałby, żeby ktoś, jak to ojciec Pio kiedyś powiedział jednej kobiety, lepiej jeść chleb z cebulą niż stracić duszę. Bo ona miała, musiała się wyważyć, czy pojechać do Rzymu i pracować, mieć lepszą pracę, bardziej płatną, czy tutaj gdzieś zostać tam na wioseczce, czy gdzieś, ale pracować za mniejszą pensję. I on powiedział, lepiej jeść chleb z cebulą niż stracić duszę. Bo nie wiem, w Rzymie czy gdzieś mogłaby mieć większe pokusy, większe trudności, żeby utrzymać się w łasce. Tak to wygląda. Tak to wygląda. I później pan Jakub pytał się o taką tę sprawę, Mikołaj. E, mogę sobie odpocząć, bo o dwudziestej jest film, albo pomodlić się później. Co co wybrać, ten film, czy się pomodlić? Słuchaj, to zależy, co to jest za film. Ogólnie powinniśmy oglądać tylko rzeczy, które nas uwznioślają, które kształtują naszą duszę, które kultywują, a więc ją urabiają. Jeżeli jest to film jakiś dziadowski typu, no to ja wolę się pomodlić po prostu. Pomodlić albo przeczytać jakąś mądrą lekturę. Oczywiście katolik, ojciec Pio też przecież czytał, codziennie godzinę miał czytania duchowego, czytania takich książek teologicznych. Więc to też jest potrzebne. Oczywiście, no często wieczorem no jesteśmy przemęczeni, no to też potrzebujemy odpoczynku. Ale nigdy nie kosztem duszy, tak powiem. Tak powiem. Tutaj trzeba mieć bardzo to mądrze rozegrane. I jeżeli ty masz, Mikołaju, po tym no, filmie nie masz siły na modlitwę, no to jeżeli to nie jest jakiś super wartościowy film, jak nie wiem, Pasja Mela Gibsona czy coś, to lepiej pomodlić się i góra obejrzeć mniej filmu, no i tyle, no. Trzeba sobie to wyważyć na spokojnie. No i tyle. Słuchajcie, pomódlcie się za mnie, proszę was o modlitwę, proszę o modlitwę za ten apostolat. Nie, nie chodzi o mnie, o, o te dusze, które trzeba zdobyć. Musimy wracać, no widzicie, walczę ze swoimi, <laughs> swoją słabością jako człowieka po prostu. Czasem ciężko nagrać te odcinki, czasem no ciężko jest, natłok pracy, jutro wam powiem, czemu tak było w sumie. Eee, Salve Maria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.